Halo, halo, dzień dobry wszystkim, witam was serdecznie przy moim samochodzie z jednorożca. <laughs> No piękny jest ten kolorek. Moi drodzy, Barn Finders powoli kończymy sobie nam jeszcze dwa odcinki z normalnego podstawki powiedzmy, plus dodatek, który może przejdziemy sobie na strumyku, kto wie, może myślę, że to jest fajny pomysł. Zobaczmy, co mamy dzisiaj. Mamy dwa maile, z czego jeden jest oczywiście misją. Kuzyn Kevin do mnie pisze. Hej kuzynie, naprawdę chcę mieć takiego. Ostatnio widziałem go w stodole Knuckles. Dostałem gotówkę, do zobaczenia. I ten oto korgi jest warty 1000, prawie 300 dolarów. <laughs> Ale my dzisiaj, moi drodzy, skupimy się na czymś innym. Na wojnie bidów, ostatni event, event orzeł. I pytanie, czy mnie na to stać? Mam 30 tysięcy dolarów. Czy to jest wystarczająca wartość, żeby wziąć udział w tej wojnie bidów? Nie wiem, przekonajmy się, zobaczymy, jak to wygląda. Myślę, że powinniśmy dać radę. Ostatni event, dużo pieniędzy, no wiem, że dużo pieniędzy, więc lecimy. Zobaczmy. Ostatni event wojny bidów, event orzeł. Czy nas będzie stać? To jest pytanie. Dobra, do wygrania, moi drodzy, ten oto piękny samochodzik. No zobaczcie na to, grzmiący osioł 2000. To jest autko, które bym chętnie wziął. Thunder Donkey 2000, to dokładnie nie przetłumaczyli na polski. Bije swoich konkurentów najlepszymi wynikami testów bezpieczeństwa i dużym silnikiem. Przeprojektowana kabina pomaga Thunder wyróżnić się w swojej klasie. I to ciekawe, on jest warty 3000, a przed chwilą z poprzedniej misji sprzedałem UFO. UFO! Latający spodek kosmiczny za 2000. To jest kurna niepojęte. Dobra, zostało nam tylko kilka tak naprawdę garaży do ogarnięcia. Czy coś tutaj jest? Czy jakieś tutaj gotóweczka leży? Coś widzę, jakieś są skrzyneczki, więc sobie od razu je porozwalam, żeby było. Czy coś w śmietnikach jest, czy nie ma? Nie ma tutaj, wiecie co, sobie wyłączę. Cześć gościu. Tak, mogę sobie porzucić, ale nie będę z tobą rzucał na razie nic do kosza. I w tym evencie powinniśmy też zdobyć, moi drodzy, wreszcie ostatnią strajtaśmę. Tak, dokładnie. Ostatnia strajtaśma pójdzie na naszą korzyść. To chyba wszystko, tak, tego co patrzę. Chyba nie ma nic więcej do zgarnięcia. Tu stoi pani czerwona dama. Tutaj nic. Wiecie co, że tylko sobie zerknę jeszcze do tych koszy. Jakby co? Jakby co? Jak tam, moja droga? Wszystko w porządku? Pamiętam ten śmietnik. Aha. Dobra, no ja pierdolę, nie gadamy z nią. Czemu mam starą skórkę? Ej, tu powinien jednorożec być. No dobra, już nie będę się kłócił z wami. Dobra, lecimy.
Trochę słabej jakości był ten orzeł, ale dobra. Ile mamy do licytacji? Tu widzę jeden, drugi, trzeci. Są trzy, czwarty, piąty, szósty. Nie, pięć, przepraszam. Nie, sześć, dobrze, sześć. Kurna, trochę ich dużo. Oj, oj, oj. Co my tu mamy? Tu mamy jakieś pudła. 30 tysięcy może być mało. Kurna, co to w ogóle jest? Ej, biorę to. <laughs> To coś po prostu leży. Ale dobra, niech będzie. Panie złodziej. Hihihi, bardzo podoba mi się twój samochód. Bardzo, bardzo. Mi się podoba mój but na twojej twarzy. Nie wiem, czy chcecie już zobaczyć. Dobra, co mamy tutaj? Tu jest chyba gdzieś zejście do posranej taśmy. Tam jest wejście do posranej taśmy i chyba od tego zaczniemy sobie. O kurna. Same pudła. Dobra, lecimy po kolei. Aukcja magazynowa. Jedzie. Mam nadzieję, że będzie w miarę tanio. Czy będzie w miarę tanio? Mam nadzieję, że tak. Ile jest wejście? 50 dolców. Dobra, to mi to pasuje. 550, 650, 750. Jeśli tak każda będzie licytacja po 1000, tak do 1000 to mamy szansę. Myślę, że nie będzie tragedii. No, to my 1000. Spadaj głąbie. Okej, 950. Mamy poniżej tysiaka. Mam nadzieję, że nikt... Ach, jednak nie. Dobra, 1250. Jeszcze mi nasze trochę pieniędzy zostanie, mam nadzieję, więc... Dobra, mam nadzieję, że to się uda. O ty szmato, jeszcze podbiłaś? O ty kurde. 1600, drogo. Drogo, razy 6. Może, chociaż z drugiej strony może być. Dobra, wiecie co? Przeszukajmy sobie ten magazyn, może coś z tego będzie. Jeszcze dodatkowo jakieś z tych śmieci trochę nam gotówki wpadnie, to są tak naprawdę nic. Ale zawsze. Jakaś rakieta. Dobra, tu są jakieś tam rzeczy. Wiecie co, zapalę sobie latarkę, żeby wszystko widzieć. Tu i tu. Czy coś tu jeszcze jest? Chyba nic, ale jest zejście tutaj na dół. Już go słyszę. Już go słyszę. Już go słyszę. Czy gdzieś tutaj mi śpiewa ten radosny pieśń? Kibelek? Nic. Mydełko? Nie. Słyszę, słyszę go, gdzieś mi tutaj śpiewa. Gdzieś jest ten radosny śpiew. Gdzieś jest ten radosny śpiew. Czy mogę to otworzyć? Tak, jest! Widzę cię! Widzę cię! Widzę cię! Chodź tutaj. Biorę to. Benz. Widzę cię! Już cię wyjmuję! Już cię wyjmuję! Ta-ta! Jest! Złoty papier znaleziony. Co jest w środku? Jakieś farby czy coś. No czekajcie, trochę mi się pieniędzy zwróci z tych samych tych śmieci. To jest ciekawe. Benz.
Tu, tu, tu. No, niewiele, ale troszkę się z tych śmieci zwróciło. Dwa, no 1200 powiedzmy, no ze dwie stówki poszły. Z powrotem. Znaczy przyszły tak naprawdę. Dobra, to by było na tyle. To wszystko? To wszystko, dobra. Lecimy do kolejnego. Lecimy do kolejnego. Ważne, że jest taśma znaleziona. To jest najważniejsze. Weźmy ten mnie intryguje bardzo. Ten mnie intryguje. Same pudła. Za ile wejściówka jest? Mam nadzieję, że za 50? Za setkę. O kurna. No dobra, spróbujmy. Mam nadzieję, że damy radę. 900. O ty, nie ma. Tysiaka biorę. Będę wszedł na niższą wartością. Nie chcę podbijać tak na wyższe, no bo mimo wszystko trochę szkoda mi kasy. A ja mam taką tam lekką obawę, że mimo wszystko mi trochę zabraknie tych pieniędzy. Chociaż z drugiej strony patrzę, jak tu się zatrzyma ten tysiaku, to będzie dobrze. Ktoś jeszcze rzuci? Nie, nie rzucajcie, nie rzucajcie, proszę. Dobra, jest 1000, jest okej, jest okej. Czyli mamy już dwa. A co tam jest w środku, kurna? <laughs> To mnie interesuje. Aby było warto. Czekajcie. Bęc, bęc, kupa drewna będzie. Jestem ciekawy, co jest w środku. Uuu, coś widzę. Coś widzę. Albo i nic nie widzę. Albo już nic nie widzę. Co tu się stało z tym drzewem? Zawiesiło się w powietrzu. W ogóle zaczął się nagle ambient jakiegoś bagna odgrywać, z tego co słyszę. Dobra. Tutaj zostało jeszcze trochę. Okej, to chyba wszystko. Tak, to jest bagno w ogóle. Bregn. Bregn. Nie wiem, co to jest. Jakiś... A to tarcza! Okej, tarcza. O, i wędka. Kaczy spinning, poproszę. A co jest tutaj? Jakiś syf, ale mam nadzieję, że będzie... Okej, mam tutaj... Aha, nie mogę z tym to wejść. No dobra, nie mogę. Więc trzeba wejść na to i tu trzymać się dzielnie. Przepraszam. <laughs> Okej, bierzemy to. Bierzemy to. Czy on żyje? <gasps> O kurna, on żyje. To on żyje, on żyje i ma się dobrze. Kupa tutaj rzeczy jest. Mogę na ciebie skoczyć? Tylko mnie nie ugryź. Dziękuję. I teraz tu. O Jezu. Nie udało się. Muszę wejść tu. I teraz tu. I tu jest kupa rzeczy, moi drodzy. To mi się już zwróciło. Jestem pewien, że mi się już zwrócił ten garaż i to równo. Za tysiaka. Czy mogę to podnieść? Mogę, tylko bym musiał chyba skoczyć tu. Skoczyć na to. Wziąć to. I tu. Okej, udało się. Okej, ten garaż jest zacny. Ten garaż jest zacny. Wart był swojej ceny. $1000 za to wszystko? Kurczę. O kurna.
Tu nie ma nic. Tylko są dwie wieżki, więc zobaczymy, za ile on pójdzie. Coś czuję, że będzie pewnie startował od 100. No takie główienko. Obym się mylił. No pewnie, że tak. Dobra, stówkę biorę. No niech będzie. Na razie mam dwa garaże za sumarycznie 1000, 2000, 3000 powiedzmy całe, więc myślę, że te 3000 powinno wystarczyć na spokojnie. Tu jak cisną. Kurna, za taki garaż? 1900? Ja pierdzielę. To mi się nie opłaca kompletnie, ale chcę po prostu wygrać. Chcę wygrać ten samochód. Chcę mieć ten samochód, więc chcę ten garaż zdobyć. I myślę, że to wystarczy. Kaska powinna wystarczyć. Dobra, mamy same tylko te, więc zobaczmy, co z tego wyniknie. Może coś tutaj, może coś tu będzie, czekajcie, jakimś cudem. A nie, coś tam jest. Coś tu jest. Jakaś materia nieożywiona. Ten. Co to jest? O. No cześć. A, mogę tu... No dobra. Bierzemy wszystko w takim razie. Okej. To ten garaż mi się podoba. Jest sporo rzeczy. To ja biorę wszystko, mój drogi. Mogę twój fotel też wziąć? <laughs> Daj mi fotelik. Okej. To jest bardzo... Nie, to jest mały pokoik na szczęście. Dobra, to wracam. <laughs> Dzięki. O kurna. O kurna. To było ciekawe. Dobra, 3400 wydałem dopiero, a jeszcze mam garaży 1, 3. Więc wątpię, żeby się nagle, żeby każdy wszedł mi za 10 tysięcy, ale ja nie wiem. <laughs> Tu są różne rzeczy możliwe. Ten za ile wchodzi? Za 50, dobra. To przynajmniej jeszcze ze dwa garaże mogę zdobyć. Myślę, że będzie spoko. Czyli te 25 tysięcy powinno spokojnie wystarczyć. Okej, chyba coraz jestem bardziej pewny, że to jednak tyle wystarczy, co mam. Te 25 tysięcy powinno wystarczyć spokojnie na resztę tych garaży i tyle. Jak ten jeszcze wejdzie mi za poniżej tysiaka, to będę zadowolony i to mocno. No dawaj, dawaj, dawaj. A czy nie dawajcie? Już nie dawajcie. Już nie trzeba, już nie trzeba, nie trzeba, naprawdę nie trzeba. Dziękuję bardzo. No jest to zajebiście i jest zajebiście i jest bardzo fajnie. Co jest tutaj? Kupa, powiem wam, że z tych wojny bidów będzie kupa rzeczy. To mi się podoba. Praleczka, proszę bardzo. Opona kolejna. I to by było na tyle w tym garażu. Chyba tak, z tego co widzę. Zapalmy sobie tu lampkę. Tak. Za 1000 dolarów myślę, że jest dobrze, jest spoko. To już jest mój samochód. To już jest mój samochód, mój drogi. Ja go chcę. Ja go chcę. Zostały nam dwa garaże do ogarnięcia. Ten jaki, kurna mać, tu jakie rzeczy, a tutaj ten mniej. No to bierzemy ten pierwszy. Tak. Będzie chyba szybki odcinek, moi drodzy. <laughs> Będzie szybki odcinek. Za ile start? Za stówkę. No dobra, niech będzie. Mam 25 tysięcy. Wątpię, żeby nagle teraz dobili po 15 tysięcy za każdy garaż. Nawet teraz nie chcą, zobaczcie. 900 dolarów cały czas ktoś się kłóci, nie chce w ogóle dać ten. No, co jest?
Halo? Nikt nie chce? O. A czemu tak długo czekałeś, kolego? To jest nie fair. O, za 200 wchodzą. Kurna. Strasznie długo czekał na ofertę skubany. Jakbym ja to był, to by już to zaraz licytował na szybciocha. Teraz to nie, to jest oszukaństwo. Ja cię podam do sądu, proszę pana. 1400, jest w porządku. Ja cię panie podam do sądu. To wszystko do rozwalenia? Tak, to wszystko idzie do rozwalenia. Kupa śrub mi wyskoczy z tego. Bardzo fajnie. Okej. Zabieramy te śruby, przydadzą się do, nie wiem do czego tak naprawdę, ale może kiedyś coś tam do jakiejś naprawy czy coś. Tu zbieramy, tu zbieramy, tu zbieramy, tu zbieramy, tu zbieramy. Benz to też. Okej, jakaś kratka w ogóle, patrzcie. Benz. Okej. Co jest w kratce? Przepraszam. <laughs> Podkładka lilka. Biorę. I sznurki. I coś tutaj jeszcze jest. <gasps> Lapciok! KJ30 biorę. I to biorę, i to biorę. I drugi lapciok biorę. Kolejna podkładka biorę. Tu, tu, tu. Podkładka biorę. Czy jakieś coś innego. Tu coś jeszcze jest. I tu. Uj, klucz. Szafka klucz. Gdzieś tu jaka... A, pewnie tutaj. To jest ta szafka? No pewnie, że tak. I jest pusta. Co to ma być? A co to jest? <laughs> Zawiesił się w próżni, gościu. Wisi gdzieś tam w powietrzu. No ja po to tą szafkę. Instruction. Do not touch aliens. They don't like it. Just smile and see hello. Say hello. Thank you. Ale mnie oszukali. Czemu w tej szafce nic nie ma? Halo. Otwórzcie mnie. Let me in. Let me in. Let me in. Złodzieje. Dobra, ostatni garaż. Za ile wejście? Za stówkę czy za 50? Za 50. Dobra, mamy to. Mamy to. Ostatni event będzie nasz i autko będzie nasze. Ło, tak. W sumie możemy zrobić sobie taką tą jeszcze sprzedaż. Mogę wam pokazać, jak wygląda mniej więcej. Bo będzie krótki odcinek, więc zrobimy sobie chyba sprzedaż jeszcze pod koniec odcinka. Na sam koniec. Żebyście widzieli, przez to przechodzę, zanim zacznę odcinek. Kurna, 750. Ja się martwiłem o to. Ten blondyn jak macha łapami, kurna. Dobra, udało się. Mamy wszystkie 5 wykupione. Co to w ogóle jest? Kuchenka Luckfire. Dobra, bierzemy to. Benz. O, w ogóle jest jakaś skrzynka.
Może do niej był... O, w ogóle pralecki. Pralecki. Bierzemy wszystko. Benz. Kupę pralek mam w ogóle z tego eventu. Chyba ze 3. Tam będzie chyba czwarta już. Albo trzecia właśnie. To zbieramy wszystko. Tu, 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 tu. Tu wszystko jest, tu wszystko jest. Tu jeszcze Benz, tu jeszcze Benz. Tu, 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 tu. Coś na górze? Nic nie ma. Tu mamy puszeczkę. To. I co w środku? Czy to jest ten klucz? Nie, muszę go otworzyć. Dobra, cyk. Aha, muszę tak przejść. Tu, tu, dobra. Teraz tu, tu i tu. Aby coś było cennego w środku. Aby coś było cennego. Co jest? Wszystko mi kradną. To ja tutaj się staram, wydaję pieniądze, ciężko zarobione. A tu nic nie ma. Drugi event, który mnie oszukał. What the fuck? What the fuck? Tak się nie będziemy bawić, wujek. Dobra, bierzemy samochód i spieprzamy stąd. Nie, to ja się obrażam. Ja się obrażam. Ja się obrażam i jadę stąd. Nie gadam z wami. Po prostu. I tyle. Pakuj pan tego Bumblebee na naszego pick-upa i jedziemy. Wszystko zebrane? No jeden przedmiot mi został jeszcze. No, okej, papier. Wszystko. Dobra, skoro taki krótki odcinek, moi drodzy, to zrobimy sobie jeszcze sprzedaż na sam koniec. Chociaż nie wiem, czy jest sens. Bo w sumie jakbym zrobił sprzedaż, bym musiał od razu iść pykać, więc sobie zrobimy po prostu... Przyniesiemy wszystkie przedmioty. Będzie krótki odcinek i tyle. Czy jest jakiś brudny przedmiot? Nie ma żadnego brudnego przedmiotu, ale mam aż 29. Jeden na półkach? Co jest na półce? Co jest na półce? Co mi zostało? Coś mi zostało z poprzedniej sprzedaży? Halo? Tu nic. Mam jeden na półce przedmiot. Tylko jaki? Tu nic nie ma. Tu może coś wisi? Nie. Co jest na półce? Ja nic nie widzę takiego. Coś mi oszukujecie. Wiecie co, to jak już tu jestem, bo w sumie to jest ostatni event, tak? Teraz mogę sobie wziąć po prostu kuzyna Kevina, zrobić sobie tutaj coś jak pies się nazywa. Więc wiecie co zrobię? Zrobię sobie tak, że ulepszę sobie mój sklep, bo już nie będzie eventu żadnego, więc sobie ulepszę mój sklep. Dajmy jakąś ładną, fajną tapetę. Taki ładny zróbmy. Jaka jest najdroższa? Taka. Albo, co to w ogóle? Taki inny w ogóle kolor. Jest czysta, taka brudna, taka kolorowa. O, kwiatuszki mogę zrobić, taka folklor góralski, czy tam Mazowsza. 400, nie, zrobię sobie inną. To była taka ładna, ciemna. Podobała mi się taka jedna fajna, ciemna. O, ta jest ładna. Taka spoko. Taka drewniana możemy zrobić jeszcze taką ewentualnie, taką żółtą. O, proszę bardzo, przezroczystą. <laughs> Pole siłowe tak zwane. Może taką. Albo bambusa.
Może o taki... O! Taka wariacka. Myślę, że też jest spoko. <laughs> O, wunsz! Wunsz jest niezły. Wunsz jest niezły. To wygląda spoko. Też nie jest głupia. Ale weźmy jakąś normalną może. Wunża nie. Takie kwiatuszki? Taka odrapana nie chcę. To też nie jest głupia. Dobra, weźmy tą. Ok, i weźmy sobie inną podłogę. Jakąś taką sexy. O, proszę bardzo. Sexy podłoga. Jak już jeszcze mam kasę, to mogę sobie po prostu poulepszać trochę nasze moje te mebelki. Za ile? Za 1001. Jaki w ogóle fancy. Voltron. Albo taki. Niegrzeczny Rocco. Dobra, to zróbmy sobie to. 800. Powinno być dobrze. Na razie już nie potrzebuję więcej tych pieniędzy, więc sobie zużyję. Okej. Teraz tutaj skrzyneczka za tysiaka, proszę bardzo. No! Teraz to wygląda. <laughs> Teraz to wygląda. W sumie mógłbym nawet zrobić taki bardziej kosmiczny, wiecie? Do tego zrobić, o, coś takiego. I tyle, ale zostawię jak jest. <laughs> Dobra, jeszcze mam 13 tysięcy mi zostało. <laughs> Dobra rzecz. Co mogę kupić sobie tak naprawdę tego Chicken Sonara. Na sam koniec, żeby było. Kupię go sobie. Benz. Chicken Sonar dostępny. Użyj Chicken Sonaru, aby wytropić trudne do znalezienia przedmioty. Przytrzymaj podstawowy przycisk akcji, aby naładować sonar. Puść, aby włączyć. Sonar wskazuje, jak daleko jesteś od Cold, Warm. Ok. Może być ciekawe. Piąteczka. Uwaga. Jakie echo poszło! <laughs> What the fuck? Co to robi? Czekajcie. Tu pewnie jest przedmiot, więc zaraz zobaczymy. Ciepło. <laughs> Fajnie ten sonar. Wiecie co? Się pozbędę tych pszczół, jak już tu jestem. Po co mamy robić? Wyjmijmy. Śpią. One sobie... A, jak śpią, to mogę sobie tutaj po prostu wziąć. Aha, one po prostu śpią na jakiś tam czas. Dobra, okej. Dobra, dobrze jest, dobrze jest, dobrze jest. To teraz sobie tylko porozstawiamy też przedmioty. 34 przedmioty mamy, moi drodzy. 34, z czego są wszystkie naprawione. To jest najlepsze. Cała półka zawalona. Coś wiszącego? Pewnie, że tak. Tu, cała półka. Ja pierdzielę.
Dobra, <laughs> jeszcze 12 mam tych. Jeszcze 12 mam w środku. Pewnie te wszystkie praleczki i coś tam inne. Dobra, moi drodzy, na tym kończymy ten odcinek. W kolejnym, pewnie niedługo zrobię, w miarę szybko, bo chcę skończyć już tą serię. Zrobimy sobie ostatnie wyzwanie, jakim jest zlecenie od kuzyna Kevina. A potem zrobimy sobie DLC-ka, tylko dajcie mi znać, czy chcecie to zrobić w formie strumyka, czy mam zrobić tego osobny filmik, bo to będzie od was też zależało. Czekajcie, tylko sobie wezmę, tylko jeszcze oznaczę sobie wszystko. Ej, dlaczego mi się znowu leci to samo? Przecież był. Ej. Coś mi się tutaj... Coś mi się nie podoba. Przecież ja mam już tego, no. Przecież ja już mam w postaci tego. Czemu nie mogę go zmienić? Halo? Chciałem go zmienić. Chciałem go zmienić. O, jest, dobra. No przecież ja już mam unicorna. Dlaczego muszę znowu do niego zbierać? Co to za jakieś myki oszukaństwo? Co to jest? Jakieś tutaj fikumiku oszukujemy Łukasza. Dobra, grzmiący osioł. A, właśnie, jeszcze muszę samochód wystawić. To jest w ogóle ten sam? To jest w ogóle ten... Nie, no tak. Znowu zbieram na tego jednorożca, ale dobra. Tu zamknijmy sobie drzwi, żeby nikt nie wszedł. No, ładnie teraz wygląda ta nasza <laughs> nasz sklepik. Samochód stoi? Stoi. Ładny, za ilą? Za 3000. No dobrze. Dobra, moi drodzy. Lecę do domciu. I napiszcie w komentarzu właśnie, jak mówiłem wcześniej, czy robimy sobie DLC-ka w postaci strumyka, czy chcecie osobną serię. O, właśnie, czekajcie, mogę sobie jeszcze mój pokój przerobić. No dobra. To jest podłoga akurat, więc podłogę sobie zrobię taką fancy. O, czekajcie, to jakaś będzie ładna może. U, ta jest fajna. Poproszę. Kurna. I ścianę, jakąś taką też elegancką. O! Moja jaskinia rozkoszy. <laughs> No ładnie jest. Powinny już być dwie strajtaśmy powinny być. Coś mi się tutaj Wszyscy mnie oszukują. Dobra, idziemy spać w takim razie. Dobra, moi drodzy, piszcie w komentarzach, co robimy dalej, a ja was żegnam serdecznie, idę spać. Do zobaczenia, bajo. Cześć.